Witam was bardzo serdecznie z tej strony Fikusek, a dzisiaj chciałbym wam przedstawić odcinek z Block Star Planet. Lecz zanim to, jestem was po prostu ciekaw, czy byście chcieli odcinek z Movie Star Planet dwa lub z Robloxa. Oczywiście wszystko napiszcie w komentarzu, ponieważ ostatnio nie mam za bardzo co nagrywać w B S P, a także zakończyłem dwie swoje inne serie, które nagrywałem tam, czyli na przykład Blonsy. I po prostu nie mam za bardzo innych gierek, co chciałbym nagrać, a też jestem ciekaw, czy byście chcieli to w ogóle zobaczyć, więc oczywiście napiszcie w komentarzu. A dzisiaj będę przechodził randomowe parkury stworzone przez moich znajomych na Block Star Planet i pierwszym z nich jest Dawaj Marcelku sześć dziewięć, więc sobie przejdziemy właśnie ten oto parkour. Jak widzę, to połowę z, chyba z parkouru swoich usunąłeś, więc trochę szkoda, że trochę mniejszy wybór miałem do zagrania, bo na przykład nie ma parkouru stworzonego dla mnie na konkurs, ale dobra, przejdziemy po prostu ten, co mamy i co ja wam powiem. Napiszcie oczywiście w komentarzu, czy byście chcieli gierki tamte i na przykład, nie wiem, co drugi dzień byłby odcinek na przykład z Movie Star Planet dwa albo z Robloxa, no to zależy od was. Oczywiście możecie wybrać obydwie gierki, po prostu obydwie gierki bym jeszcze sobie mógł nagrywać. Więc tak to właśnie wygląda, tylko powiem wam tak, że nigdy nie grałem w Movie Star Planet dwa za bardzo, więc e, no byłoby tam ciekawe na pewno. Ale co, my przechodzimy sobie jak na razie ten parkour. Ogólnie chyba nie będzie on jakiś mega ciężki, choć nie wiem, zobaczymy. Bo dzisiaj wam powiem, nie umiem w to grać. No, przykładowo teraz, że no się spierdzieliłem, więc ekstra. Z ciekawszych informacji to również teraz powinniście mieć na ekranie coś takiego jak yy, obiecałem wam, że jeżeli ktoś przejdzie mój parkour, mój świat w znajdowaniu kluczy w najszybszym tempie, otrzyma jakieś tam nagrody, uśmiechy i tak dalej. Ale jakaś osoba z Francji postanowiła, że na haksach wleci na ten parkour, na ten świat i po prostu w, w jedną sekundę, dobra, wychodzę. Mowa o tym o ty, oczywiście świecie, że w jedną sekundę znajdzie wszystkie klucze i będzie w mecie, co oczywiście jest nierealnym czasem, ponieważ o, no zobaczcie, już minęła minuta trzydzieści, a dopiero tutaj wyszłem, a pierwszy klucz jest w tym budynku, więc no wam powiem, no ciekawa sprawa, tak? Kolejnym światem będzie Sylwii Muszli, ale obstawiam, że tego nawet nie uda mi się w, w jednej trzeciej przejść, więc no to jest też ciekawe. Kluczów nie ma. O, a ja właśnie gołą stopą wchodzę w lawę. No właśnie, propos stóp to ładne mam, co? Takie kurcze wydepilowane, nie wiem co powiedzieć. O, ciekawe jak mnie to zabiło, nie? Że byłem na krawędzi tutaj i... No wam powiem... Dobra, teraz się akurat spierdzieliłem. No wam powiem, to jest akurat nie za gówno. Gratki dla osoby, która to przeszła w ogóle. Bo jak sam widzicie, ja nie potrafię. Okej, zajebiście. Dobra, mam pomysł, bo w sumie po co muszę wskakiwać na pierwszą skoczkę, jak mogę sobie wskoczyć tak.
Ajajaj, no już było lepiej niż przed chwilą chociaż. No ogólnie tutaj ktoś to stworzył, w sensie Sylwia, no wiem, że ktoś, nie wiem. No jak ja stąd spadłem przecież. Hitboxy czasem są tak z dupy w tej grze. Ale dobra. No, kuźwa, przed chwilą normalnie stanąłem na tym bloku, ale już na kolejnym nie mogę, bo tak miało być chyba, no. A, zrąbałem. Już się ten, rozproszyłem. No więc tak to właśnie wygląda. Y no niezłe gówno wam powiem. Okej, chociaż nie umarłem, ale co to zmieni, co nie? No, Wiczka wchodzi. Witaj. Witam. Napiszę. Pozdrawiam oczywiście. Okej. Pyk, pyk. No kuźwa, leciutko, leciutko, kurczę, y, wskakuje na... Leciutko wskakuje na... Y, na bok tego. I tak się jak mnie zrzuca, no. To nie ma sensu. W większych tych. No nie. Widzę więcej osób tutaj przyszło, więc pozdrawiam. Dobra, bym przeklnął na tą mapę, ale family friendly content. Lecz wiem, że nie jestem sobą, jeżeli nie przeklinam. Ale dobra, sobie oszczędzę takich rzeczy. Teraz przeszedłbym sobie taki oto parkour z właśnie Oliwii Koterze, która zrobiła to razem z I Love Stitch. Więc zobaczmy, tylko że widzę nazwa źle napisana, ale dobra, nie będę brnął w szczegóły. Więc dobra, kolejny parkour, który nie podoba mi się pod względem, kurczę, yy, prawdopodobnie trudnoty. Dobra. Dobra, to nie jest totalnie mój styl piosen- piosenki, ale dobra, nie będę szkalował. Nie będę szkalował, tak jak już mówiłem. No, kocham drabiny, kocham drabiny, kto je dał? Dobra. Nie wiem, totalnie... Jezus, ta piosenka jeszcze tak głośno gra u mnie, bynajmniej na słuchawkach. Masakra. Dobra, więc... Y, co ja wam powiem? Co ja wam powiem? No nic w sumie, dobra. My lecimy dalej. Drabinki sobie przeskoczyliśmy, więc spoczko. Koleżanka pisze, że nie umie. No nie powiem, nie jest to najprostsze. Nie lubię drabinek w sumie, mm, ale dobra. Na tym się kręcisz jak, <laughs> jak kurczę w jakiejś pralce jakbyś siedział. Yy, nigdy nie byłem w pralce, jakby ktoś pytał, ale ten, yy, kolega mi mówi, że tak się też czujesz. <laughs> Dobra, to było głupie. Tak samo jak to, że zaraz będę po drzwiach skakał. O, fajnie, dobra. Dobra, ostatnim parkurem, który dzisiaj sobie zagram, będzie parkour od Górnika, który no w sumie już nie gra w tą gierkę, więc y, możecie, nie wiem, napisać. Ej, dwa dni temu wrócił.
Dobra, bo ty, bo odchodzę. Chyba już się powróciło, więc dobra, fajnie. Nagramy jeszcze ten parkour. Szybki parkour. Zobaczmy, jak to będzie parkour. Zobaczmy, co my tutaj zrobimy. Grałem już ten parkour, pamiętam, z górnikiem właśnie. Więc y, ten. Fa... Nic nie powiem. Y, <laughs> Kurczę, zginąłem, a tam już meta. Trochę ten, checkpoint. Jest, mamy rekordzik. Dobrze, no widzicie, górnik potrafi zrobić mapę taką, że da się ją normalnie przejść. Wy napiszcie w komentarzu y, właśnie na temat tych gierek, które mam nagrać, czy jesteście zainteresowani, a ja się wami, z wami żegnam. Na razie. Dobra, ostatnim parkurem jeszcze zapomniałem, będzie parkour Laury, ponieważ obiecałem jej właśnie, że z- nagram jej parkour, więc dobra, spróbujmy go przejść. Więc nie, niezłe zakończenie wam powiem, ale dobra. Wiczka widzę, że tutaj przeszła to na rekord, więc ciekawe. Więc lecimy, jeżeli chodzi o ten parkour i tak, y, nie powiem, ale już w niego grałem dzisiaj, lecz y, filmik mi się nie nagrał, więc lekka y, drama, ale dobra. Właśnie i temu zapomniałem w ogóle go na odcinku nagrać przez to, bo ma- miałem w głowie, że po prostu już jest on nagrany, a tu nagle się okazuje, że film mi się ten, bo on był jako pierwszy w ogóle nagrywany, że film nagle mi się nie, e, nie, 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 nie nagrywał, więc e, unlucky. Dobra, co się tutaj s- dzieje? No czemu ja nie mogę na zwykły klocek wskoczyć normalnie? Tylko muszę jakoś na niego wskoczyć tak, że moja postać się gubi, no. Nie wiem, o co chodzi. Rage moment. Ale serio, no. Tu ja wskoczę na te... Właśnie te... Nie wiem, jak się to nazywa, łańcuchy. Wiczka nieźle napierdziela. Nie wiem, ja po prostu jestem sfrustrowany, nie? Tym, co się dzieje. Nie ma też hapsa, więc y, sobie jakoś to ogarnę, dobra. Jest, dobra, w mecie. Najlepszy mój rekord, dobra. Y, więc parkour spoko, da się przejść, lecz nie wiem, co się tam działo, że moja postać nie mogę na klocek wbić. I teraz po prostu żegnam.